Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku i dzisiaj mam denko, które usiłuję uratować, bo nagrało mi się z jakimś dziwnym dźwiękiem, więc nie będzie się zupełnie zgadzało to, co mówię, z tym, co widzicie na ekranie, ale postaram się, żeby chociaż te produkty nie przepadły, bo fajne całkiem są. Tu jeszcze mówię na początku o tym, że zawsze jak opowiadam o jakichś innych produktach, innych marek, to mówię, jakie one są wspaniałe i w ogóle z taką ekscytacją, a o moich to tak jakoś zawsze trochę się wstydzę, bo nie chcę, żebyście się czuli, że wam coś wciskam i tak dalej. No i stwierdziłam, że w tym roku pora to zmienić, bo jestem z nich mega dumna i z wielką przyjemnością mogę polecić, bo uważam, że są wspaniałe, więc po prostu tak się tyle to zmieni. Mam wrażenie, że był to ładniejszy wywód, jak go mówiłam pierwszym razem, no ale cóż, musimy sobie poradzić z tym, co jest. Tu już widzę, że moja butna mina mówi, że tak, opowiadam dokładnie o tym, co powiedziałam przed sekundą i że od tego roku właśnie wdrażam opowiadanie pięknie o swoich produktach. A zaczniemy dzisiaj od płatków pod oczy z Bentona. To są chyba jedne z moich ulubionych płatków pod oczy. Ja wyzerowałam być może 3 opakowania nawet już tego. Bardzo, bardzo je lubię. Uważam, że one rzeczywiście pomagają w obniżeniu jakiegoś opuchnięcia w okolicy oczu, pomagają tą skórę nawilżyć. Na początku się dość mocno, są bardzo mocno nasączone, więc szybko spływają, to jak kogoś to irytuje, to polecam po prostu odrobinkę odcisnąć na przykład na chusteczce higienicznej i wtedy przykleić płatek, żeby po prostu nie było aż tak dużo tej esencji, albo się położyć, jak macie taką możliwość. Od kiedy mam te płatki wielorazowe z Easy Living, używam coraz mniej płatków pod oczy, takich z opakowania, takich wiecie, jednorazowych, bo mam trochę wyrzuty sumienia a propos ilości tego, ile tego zużywam, ale ogólnie uważam, że to są bardzo dobre produkty i na pewno jeszcze kiedyś do nich wrócę. Wydaje mi się, że mam nawet gdzieś w zapasie jakieś jedno nieotwarte opakowanie. Tak mocno jestem przekonana. Dalej mam z Fushi taki peeling do twarzy, a właściwie to był żel myjący do twarzy, peelingujący. I w teorii to on miał być produktem do użytkowania codziennego. Moim zdaniem on się kompletnie do tego nie nadaje. Natomiast jako bardzo, bardzo delikatny peeling myjący raz na jakiś czas, zwłaszcza do wrażliwej skóry albo do naczyniowej skóry, to on jest po prostu przesztosem. Jest wspaniały. Nawet nie wiem, jak mam to inaczej Wam opisać. Miałam taki epizod z nim przez chwilę, że stwierdziłam, hej, a może zobaczę, czy on się nadaje jako produkt do złuszczania skóry głowy, jakbym nie miała jakiegoś tam innego peelingu. No i okazało się, że sprawdza się do tego znakomicie, bo on jest enzymatyczny przy okazji. Bardzo, bardzo delikatnie złuszcza. Nigdy nie miałam jakiegoś podrażnienia, pieczenia, szczypania, takich rzeczy. Naprawdę, no super był. Tylko do skóry głowy trochę było mi go szkoda, więc zostawiłam go sobie do twarzy, zużyłam całego i mega polecam. Dalej mamy maskę otulającą, moją czarszkową. Teraz już się zimno zrobiło, więc ona wróciła do sklepu. Zawsze mam pytania, czy ta maseczka się nadaje też do oczyszczania twarzy rano. Można tak zrobić, jak ktoś bardzo chce. Mi jest jej trochę do tego szkoda, tak szczerze mówiąc. Natomiast do stosowania tak po prostu na twarz, to jest ten produkt, który on ma tą skórę zmarzniętą, wysuszoną od grzejników, od wiatru i tak dalej, przytulić i po prostu sprawić, że będzie wszystko lepiej. I ona <laughs> właśnie dokładnie tak działa.
Mieszam ją zawsze z wodą. Jeżeli macie problemy z tym, że grudki Wam przeszkadzają albo coś jest nie tak z konsystencją, to wtedy warto sobie to wymieszać z esencją albo na przykład z łyżeczką jogurtu i ona wtedy jest bardziej kremowa. O, albo jak macie krem, który Wam się nie sprawdza, to można łyżeczkę kremu dodać, wymieszać razem i nałożyć na twarz i to jest naprawdę bardzo spoko patent. O, tu mówię właśnie o tym, że nie polecam do mycia, bo trochę szkoda jest jej. <laughs> Przynajmniej tak jestem przekonana. Dobra, dalej mamy 3 sauny do twarzy. Już ich nie ma w sklepie, ale mocno się zastanawiam, czy ich nie przywrócić, bo tam parę osób pytało. Dajcie znać w komentarzu, czy macie ochotę, żeby te sauny znowu wróciły. To były takie mieszanki ziołowe, które wystarczyło wrzucić do miski, zalać wrzątkiem albo gorącą wodą, zależy, który to był zestaw, że tak powiem. I nad tym się siadało, albo po prostu nad tą miską, która parowała, te zioła parowały, albo można było przykryć się ręcznikiem i zrobić sobie taką, powiedzmy, taki namiot parowy. Ona pomagała otworzyć pory, o wiele łatwiej się później dokonywało jakiegoś oczyszczania, albo maska taka peelingująca, czy maska złuszczająca, jak była nałożona na twarz, można było sobie z taką na przykład glinkową usiąść nad tym namiotem parowym, znaczy pod tym namiotem parowym i wtedy maska nie zastygała na twarzy. Ja je kochałam miłością prawdziwą, ale tak jak mówię, przez trochę musiałam je wycofać ze sklepu i teraz się zastanawiam, czy przyszła pora na powrót. Ja też używam ich czasami z tą moją elektryczną sauną. Na pewno Wam pokazywałam w jakiś spa albo w innych odcinkach w zeszłych latach. To jest takie elektryczne urządzenie, które ma nastawkę, do której można wsypać zioła i na dole po prostu włącza się to urządzenie i ono, <laughs> chciałam powiedzieć strzela parą, ale to nie jest to. Ono po prostu powoduje, że woda się gotuje i bardzo delikatnie to wszystko paruje na twarzy. Też spoko opcja, chociaż akcja z miską myślę, że jest po prostu o wiele bardziej wygodna, no i tańsza, nie? Dalej mamy, o, to był super kosmetyk, jaki to był super kosmetyk. Rozwijam go, żeby go porządnie przeczytać, ale mocno mi się wydaje, że to była chałwa, taka pasta oczyszczająco-rozgrzewająca z Ministerstwa Dobrego Mydła i to jest mega sztos. Ja jestem przekonana, że zużyłam ze 3 opakowania tego. Może nie, trzecie mam teraz otwarte, czyli zużyłam 2, ale to jest tak dobry produkt, tylko że ja miałam z nim dosyć duże problemy w tym okresie, kiedy właśnie skóra zaczynała mi się czerwienić, kiedy się zaczęło robić zimno albo była mocno przesuszona, bo ten preparat dość mocno rozgrzewa. I wtedy miałam tak, że no, ten burak na twarzy po użyciu to mi tak zostawał nawet na godzinę, co w moim przypadku to było dosyć długo. Ale uważam, że to jest bardzo, bardzo fajny produkt. O, tu pamiętam jeszcze, jak to odkręcałam, że dużo ludzi się żaliło, że okropne jest opakowanie od tego kosmetyku. No moim zdaniem to jest po prostu zwykła metalowa tuba. Ja może dlatego nie miałam z nim kłopotu, bo przez wiele, wiele lat dostawałam maści jakieś od dermatologów, dużo leków przeróżnych, maści jakieś tam nastawy i tak dalej. I po prostu one są w takich pudełkach, więc ja mniej więcej wiedziałam, jak mocno ścisnąć, żeby mi wyszła porcja produktu na tyle, na ile teraz potrzebuję, żeby mi się tam nigdzie nie rozlewało. Ja nie miałam ani jakiejś brudnej nakrętki, ani nic mi tam nie popękało. No bardzo Bardzo lubiłam ten kosmetyk, a mówię, opakowanie nie stanowiło kłopotu. Jeśli chodzi o działanie, on bardzo mocno oczyszczał. Świetnie się sprawdzał na okolice nosa, moim zdaniem, na okolice brody. Jak się borykacie z jakimiś tam pozapychanymi porami i chcecie troszeczkę sobie pomóc w tej drodze, to naprawdę to jest kosmetyk wart uwagi. Czasami miałam takie akcje, jak było mega zimno, że miałam ochotę po prostu zrobić peeling dłoni tym kosmetykiem, tylko po to, żeby rozgrzać i wygładzić skórę i no... Czasami troszkę zmarnowałam na to, bo on był taki dobry, że nadawał się moim zdaniem do twarzy głównie, ale nieraz jak mnie tak poniosło, to no, zdarzyło mi się coś tam nawet z tymi rękami robić. A, no tu właśnie chyba nawet o tym mówię, że on się do dłoni nadawał. <laughs> Okej, dalej mamy moją kolejną maskę otulającą, tylko tym razem ona jest z różową etykietką, bo tam mieliśmy jakiś moment w drukarni, że coś się zmieniło i trzeba było zacząć takie drukować. I była tak samo dobra jak ta poprzednia, więc już nie będę o niej więcej opowiadać. Natomiast tutaj Wam pokazuję maskę łagodzącą z Lynia. To jest znakomity kosmetyk. Jeśli ktoś ma skórę naczyniową, skórę wrażliwą, skórę suchą, szukacie czegoś takiego, co właśnie będzie kremowym, delikatnym kosmetykiem nawilżającym, to to jest to. Ona dodatkowo, myślę, że u wielu osób z mega suchą skórą to się sprawdzi nawet jako krem na noc po prostu. Bardzo fajny kosmetyk, mega go lubiłam, zwłaszcza po oczyszczającej masce glinkowej. No, wjeżdżała jak złoto i na pewno jeszcze będę do niej wracać. I o ile się nie mylę, to tutaj się coś pomyliłam, więc było przecięte. Aha, wiem, mówiłam o zapachu, bo sporo osób mnie pytało, czy to jest kosmetyk bezzapachowy, bo mam białe opakowanie. Nie wiedziałam, że to jest ze sobą w jakiś sposób związane, ale nie, to nie jest kosmetyk bezzapachowy. Ma bardzo, bardzo delikatny zapach. Nigdy nie miałam kłopotów z tym, że była jakaś migrena, takie inne rzeczy. O, tu jeszcze mówię o tym, że jak miałam na początku roku te na tle nerwowym plamy na twarzy, takie gorące, łuszczące się, to spokojnie mogłam ten produkt na te miejsca nałożyć i nic tam się nie zaogniało, wręcz przeciwnie, trochę łagodziło, także polecam. Och, tu był kosmetyk, którego nie lubiłam. Zużyłam go tylko dlatego, że za niego zapłaciłam i było mi szkoda wyrzucić, a nie miałam komu oddać. Aha, i tu mówię, czemu mam takie te metalowe puszki, te metalowe tuby pozwijane, bo kupiłam kiedyś na Allegro takie, to się nazywa kluczyk do tuby, kluczyk do tub, coś takiego. Takie metalowe dynksy można po prostu zawinąć na końcu tubki i wykorzystać ją do samego końca, także dlatego one tak wyglądają. Ten peeling, który tu mam w ręku, to jest peeling z Dr. Konopka. I on nie miał właściwie żadnych zalet, poza tym, że był tani, tak szczerze mówiąc. Bardzo, bardzo luźna konsystencja, niewielka ilość granulek, ale bardzo, bardzo ostrych, więc to było tak, że albo człowiek sobie rozprowadzał to na twarzy i nie było żadnego działania peelingującego, albo jak próbował peelingować, to było ich tak niewiele, ale były tak ostre, że normalnie była skóra zaczerwieniona w niektórych miejscach. No, nie mogę znaleźć zalet w nim. Jeśli macie ten kosmetyk i go lubicie z jakiegoś powodu, to piszcie koniecznie w komentarzu, bo może ktoś właśnie czegoś takiego szuka, a może on po prostu mi aż tak bardzo nie podpasował.
Dalej mamy maskę łagodzącą, moją czarszkową i tą też absolutnie uwielbiam. To jest właśnie preparat, który ja polecam do mycia twarzy, jeżeli ktoś ma taką potrzebę albo chęć rano, czy nawet wieczorem po całym dniu, bo do makijażu nie, ale tak do oczyszczania, żeby wysypać sobie odrobinę tego proszku na rękę, wymieszać z wodą i właśnie taką mieszanką oczyścić twarz. Albo jako maskę, dla mnie to jest taka maska SOS, ja już Wam o niej też mówiłam milion razy, zawsze jak mi się coś przytrafi, jak nagle, nie wiem, coś mnie natchnęło i użyłam kosmetyku, który mnie uczulił, albo jakieś inne się działy rzeczy, tak że moja skóra zaczęła histeryzować, to do niej zawsze wracam. To jest taki foolproof dla mnie kosmetyk, który zawsze łagodzi skórę, jak mam jakieś kłopoty i tak, mam zawsze jedną w łazience. O, tu był peeling do twarzy z Biolaven. Ojej, no tu naprawdę mega, mega jest mi ciężko znaleźć jakieś zalety tego kosmetyku. To był mega luźny, żelowy produkt z zawieszonymi wewnątrz drobinkami, który miał tak mocny zapach, że nie wiem, kiedy miałam kosmetyk aż tak mocno pachnący. W sumie mogłam się spodziewać, bo wianki Biolaveny to one wszystkie mają takie mocne zapachy, ale to już był naprawdę hardcore. Do twarzy nie sprawdzał mi się praktycznie w ogóle, zawsze miałam takie dość silne zaczerwienienie. Dawałam mu kilka szans, ale jakoś tak zawsze było nie halo i w końcu go zużyłam do ciała, chyba do stóp nawet, nie pamiętam do końca, ale tutaj kompletnie nietrafiony zakup to był i myślę, że już nigdy do niego nie wrócę. Też jak macie go i lubicie, piszcie koniecznie w komentarzu dlaczego i jaką macie skórę. Tutaj mam, o, ten był dobry, ten był naprawdę fajny. To był peeling z, chciałam powiedzieć z Resibo, ale absolutnie to nie jest Resibo, to jest Tołpa. 3 enzymy, tak się nazywał ten peeling i on był tak samo dobry jak za mocny <laughs> dla mnie. Na całą twarz to był naprawdę bardzo, bardzo mocny kosmetyk złuszczający. Jeżeli szukacie czegoś takiego, to myślę, że warto się zainteresować. Ja sobie go ukochałam jako produkt do nakładania pomiędzy brwiami, na okolice nosa i na brodę, tam gdzie mam największe kłopoty ze złuszczaniem. Mega lekki żel, bardzo łatwo się rozprowadzał, żadnych drobinek, żadnych granulek. Pozostawiał takie uczucie szczypania, pieczenia na początku, ale to enzymatyczne produkty mają to do siebie, że i kwasowe, że coś takiego może się dziać, tylko no powiedzmy, że to szczypanie czy pieczenie to może się tak utrzymywać z minuty, ale jeżeli przez cały okres, jak macie to nałożone na twarzy, to czujecie pieczenie, szczypanie, od razu się skóra robi czerwona, no to należy to zmyć, wiadomo, nie? Ja uważam, że to jest jeden z najskuteczniejszych peelingów enzymatycznych dostępnych tak gdzieś stacjonarnie. Bardzo go lubię, na pewno jeszcze kiedyś do niego wrócę. Nawet mi się zdarzyło też go użyć kiedyś jako peelingu do skóry głowy, jak już tak naprawdę no hardcore, nic nie miałam w domu. On ma taką końcówkę metalową, że łatwo rozprowadzić tylko w poszczególnych punktach i no bardzo fajny, bardzo polecam. O, tu była też mega, mega ostra i mega dobra maska z Odylik. To była maska 3 w 1. Na całą twarz nie byłam w stanie jej nałożyć, absolutnie, dlatego że to był kosmetyk tak intensywnie działający, że ja miałam wrażenie, że umyłam skórę 40 razy, nie? Po niej. <laughs> Ale właśnie na te okolice między brwiami, nos i broda to był sztos. Świetnie się sprawdzała do wygładzenia tej okolicy, pomagała właśnie przy Jakichś tam pozapychanych porach. Oczywiście to nie jest tak, że kupisz maskę i nie masz już zapchanych porów, ale po prostu ona była bardzo pomocna w tym przypadku. Uważam, że to jest super kosmetyk, lubię ją mieszać z różnymi rzeczami, z tonikami, z esencjami, z wodą i też ze względu na to, że używałam go tylko miejscowo, to była kosmicznie wydajna, bo po prostu używałam malutko tego produktu. Jeśli ktoś ma tłustą skórę, lubi takie mocno oczyszczające kosmetyki, albo mu się wydaje, że wszystkie produkty glinkowe działają za słabo, no to myślę, że warto się tym zainteresować, bo ona działa bardzo mocno, naprawdę. To jest taki mega hardkorowy kosmetyk. Bardzo, bardzo go lubię. Mimo tego, że na całą twarz był za mocny, to i tak zużyłam z przyjemnością i na pewno będę wracać. No i na sam koniec została moja maska oczyszczająca, którą kocham miłością prawdziwą, jestem z niej absolutnie dumna. Nie wiem, czy to nie jest mój na ten moment ulubiony kosmetyk z tych wszystkich, które zrobiłam. I tu zresztą Japa mi się cieszy, to widać, że <laughs> takie same uczucia wewnątrz, jak i na zewnątrz. Jeśli chodzi o tą maseczkę, ja naprawdę przeryłam mnóstwo masek oczyszczających na rynku i uważam, że moja jest najfajniejsza. Ze względu na to, jaką ona ma teksturę, jaką ma konsystencję, bo jak się ją rozmiesza z wodą i poczeka minutę, to ona zaczyna się robić piankowa, to się łatwo rozprowadza, bardzo skutecznie działa. To jest tak, że nie tylko pomaga oczyścić skórę, ale ona też powoduje, że jest ta cera już po jednym użyciu naprawdę zdecydowanie gładsza. I to widać, to wy też mi piszecie w komentarzach i w DM-ach wszędzie, więc z wielką dumą powtarzam. Do użytku raz na jakiś czas, powiedzmy raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie, też jest moim zdaniem bardzo wydajnym kosmetykiem, jeśli się go używa prawidłowo. Nie polecam jej mieszać z żadnymi innymi rzeczami, w sensie z jakimiś tam serami, esencjami i tak dalej, tylko najlepiej z czystą wodą. No i tak, jest sztosem po prostu. Dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadzało, że jakoś tak trzeba było łatać ten odcinek dodatkowym voiceoverem, ale tyle miałam fajnych produktów, że szkoda mi było go zmarnować. Zobaczę się z Wami przy okazji następnego filmu. Już mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać, dobrze słychać. Dużo mam fajnych odcinków rozpisanych i jakąś mam teraz taką fazę, że ogromne chęci mi wróciły do nagrywania, więc myślę, że tych filmów trochę dla Was naprodukuję. Jeśli chodzi o ten odcinek, to widzę, że on już tu dobiega końca. Zaczynam się znowu żegnać na 40 razy. Teraz zobaczyłam, że sobie za daleko przeciągnęłam ten kolczyk w uchu i on tak dziwnie odstaje, ale to nie szkodzi, prawda? To jest jakby, to są rzeczy, które ja zauważam po czasie. Dobra, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Oczywiście jestem wdzięczna za wszystkie komentarze, subskrypcje i łapki w górę, tam co nam YouTube każe żebrać od Was, to właśnie teraz to było pożebrane. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. O, tutaj też żebrałam ewidentnie o te komentarze. Ewidentnie. Widzę już po swojej minie. Dobra, na razie!